Dzień dobry.
Cześć wszystkim.
Tu Patryk Chilewicz.
Madam.
Witamy was w...
Zaczynamy od megadramy.
<laughs> No.
Megadramy, którą przybliżyło nam OKO.press. Megadrama szczególnie brzmi zabawnie, ponieważ, słuchajcie, wydarzyła się 27 stycznia i dotyczyła choinki.
Mhm.
Choinka 27 stycznia. Czy to jest legalne?
Kto to słyszał? Znaczy u nas jeszcze jest choinka, ale...
Dobra, no, ale my jesteśmy nielegalni, jak Ewa Sonet. <laughs> Słuchajcie, 27 stycznia planowano rozebrać drzewko. Niestety nie zdążono. Nie zdążono rozebrać drzewka,
Ponieważ około godziny 11 do budynku sądu
w którym znajdowała się oto choinka.
wszedł poseł Konfederacji Grzegorz Braun w towarzystwie kilku mężczyzn i powołując się na poselski immunitet oraz twierdząc, że dokonuje interwencji, zabrał drzewko i wyrzucił je do kosza na śmieci.
I myślicie sobie, po co, dlaczego jakiś poważny człowiek, poseł na Sejm wybrany przez obywateli w demokratycznym państwie tak się zachowuje?
No.
Co mu ta choinka zrobiła?
No, ja już się domyślam.
Krakowski oddział Justiti.
UCT.
Justiti.
UCT.
Justiti.
UCT. UCT. UCT.
Justiti. Justiti to jest jakiś co? Titius? U,
Używaj moich...
A może już, jako już, jako już.
Use. A, już.
Już. Titi.
Cycki.
Już cycki po prostu, to jest Justiti skrót.
<laughs>
Dobra, jak to się mówi?
Use Titi.
To ja powiedziałem.
Tak powiedziałeś?
Justiti.
Use Titi. Bo tam są dwa i. Use Titi.
O sytuacji poinformował krakowski oddział Justiti. Mogę prosić o powagę? Rozmawiamy tutaj o sprawie ważnej, odbywającej się w sądzie. Zaraz pan zostanie wyproszony z sali.
No, już.
Choinka nikomu nie wadzi. Justiti.
Jest symbolem naszej solidarności z ludźmi różnych opcji, orientacji. Przykro nam, że w tym roku ponownie doszło do incydentu.
Do tego wrócimy.
I to tak brutalnego, mówi sędzia Marzena Stoces na jednym z filmów udostępnionych przez Justiti.
<laughs> Justitię!
My, jako sędziowie, też mamy immunitet, ale nie przyszłoby mi do głowy, żeby powoływać się na immunitet tylko po to, żeby popełnić przestępstwo. Wartość tej choinki to ponad 800 zł. Każda bombka była ręcznie namalowana przez panią adwokatkę Paulinę Bac.
Dobra, słuchajcie, w skrócie. Na tej choince, w tym oto sądzie, były bombki namalowane przez jakąś adwokatkę i na niej znajdowały się między innymi bombki dotyczące biało-czerwonej flagi, konstytucji, solidarności z Ukrainą, więc barwy niebiesko-żółte, jakieś tęczowe, jakieś dotyczące, nie wiem, strajku kobiet, no całe obrzydlistwo, plugastwo i po prostu rynsztok, nie?
Paulinę Bac, tak?
Wiecie, o co chodzi.
Rynsztok po prostu. Niby choinka, jednak rynsztok.
Sędziowie twierdzą, że wycena strat jest tak wysoka, ponieważ bombki są ręcznie malowane z myślą o licytacji WOŚP.
Więc jeszcze miała być...
Czyli jeszcze WOŚP do tego.
Jeszcze właśnie. Całe szczęście, żyjemy w takich czasach, gdy istnieje chyba wideo na wszystko.
No.
Również na tę sytuację. Zaprezentujemy wam oto ten pokaz, tak?
Pokaz.
Pokaz, przedstawienie, można by to nazwać, interwencji poselskiej. Słuchajcie, brał w tym udział Braun, towarzyszył temu Marek Majcher, bloger propagujący teorie spiskowe. O, proszę, Edzia, wake up.
Mężczyzna chwyta bombki i komentuje. Ozdobę z unijnymi symbolami nazywa eurokołchozem z flagami Polski i Ukrainy, propagującymi przyjaźń polsko-radziecką. Wskazuje także z dezaprobatą bombki z tęczowymi symbolami.
Oj, troszkę się porozbijała ta choinka. Ups, bańki unijne.
W pewnym momencie Braun chwyta drzewko i wynosi je z sądu.
Najlepsze jest to, że to widać na umieszczonym jakby wideo, że tam był jakiś adwokat chyba, czy sędzia, nie wiem, ktoś w jakiejś takiej todze, który jakby, nie wiem, dopytywał się, co ty robisz, człowieku, coś w tym stylu, a ten po prostu w ogóle tak był cokolwiek, wziął tę choinkę, wywrócił ją, a ta choinka była z czubem.
Todze, no. <laughs>
Ja jestem osobiście team gwiazda, ale okej. I ten czub jeszcze uderzył tego człowieka, więc tak naprawdę to jest, tak, naruszenie cielesne i jeszcze w obiekcie sądu.
Aha, tę osobę w todze. Mhm. <laughs> To jest poseł.
Ale to jest poseł, ma immunitet.
Wynosi je z sądu, ciągnąc po ziemi, niszcząc ozdoby, rozpryskując szkło w budynku i przed budynkiem. Ostatecznie wyrzuca choinkę do kosza na śmieci na ulicy.
Kochani, choinka agitacyjna ze środowiskami osób dziwnie zachowujących się w łóżku, którzy koniecznie muszą głośno o tym gadać i agitować, oraz jakiś eurokołchoz tu widzę, jakieś hasła zwolenników idei lewackich. No więc, kochani, proszę, jeżeli nie działają, kochani, jeżeli nie działają,
To z całą pewnością nie licowało z powagą sądu.
to nie licowało z powagą sądu, kochani, taka sytuacja.
Więc jeszcze zaśmieca nie tylko, że budynek, ale też chodnik.
Tak. Ale kradnie, bo to nie jest jego.
I jest to niebezpieczne, no bo jak bombki są szklane i się tłuką, no to no nie wiem, no komuś może, a może dziecko zaraz będzie się tarzać po ziemi. Wiecie, o co chodzi?
Może tak być, dzieci tak czasami robią.
Tak to się robi na południu. Ewakuacja z sądu LGBT-ów.
Kochani, ewakuacja LGBT-owskiej choinki.
To z całą pewnością nie licowało z powagą sądu, dodaje Braun. Na miejsce została wezwana policja, która zabezpieczyła dowody i przeprowadziła czynności wobec posła, który miał powołać się na immunitet.
Oczywiście Braun się oburzył, że jakim prawem?
Oj, oj, oj.
Proszę ze mną. Poseł na Sejm w trybie interwencji poselskiej.
Poseł interwencja poselskiej.
Proszę pana ze mną.
Policja się go czepia. Przecież on jest Bogiem!
No.
I skomentował policjantów następująco.
Wstyd, że nosi pan polski mundur.
Tak.
O, proszę bardzo. Przywracamy porządek prawny, proszę pana. Z panem posłem, proszę bardzo. Choinka została usunięta.
Warto dodać, że to nie pierwszy raz, gdy ten oto konkretnie pan podobne czynności wykonuje, ponieważ
W sierpniu 2021 roku wtargnął do siedziby Urzędu Rejestracji Podatków Leczniczych, Wyrobów Medycznych i Produktów Biobójczych i zażądał od szefa Grzegorza Cessaka wglądu do badań klinicznych populacji poniżej 12 roku życia.
No.
Towarzyszył mu m.in. skrajnie prawicowy bloger Marcin Rola.
o, to na przykład Edzia <laughs> udzielała mu wywiady.
Eddie, kolega Eddie.
No jakby nie wiem, o co chodzi. Jak dla mnie brzmi wszystko super fajnie.
No polski patriota zajmuje się polskimi sprawami. Ja nie rozumiem, o co chodzi.
Pracuje, pracuje, robi coś, robi coś.
Robi.
Ja może tutaj jeszcze dodam takie komentarze po prostu jakiegoś lewackiego bojówkarzowego sędziego, który zabrał w tej sprawie głos. No jak dla mnie to wiecie, no bla bla bla, ale no niech będzie, już dajmy, żeby było, nie?
Nam po ludzku jest po prostu żal. Ta choinka skupiała grono osób zaangażowanych w walkę o praworządność. Teraz na dodatek była udekorowana symbolami Polski i Ukrainy, co jest dla nas ważne w dobie wojny za naszą granicą. Na drzewku widniały kolory biało, czerwony i żółto-niebieskie. To zostało zbezczeszczone. Absurdalne są także oskarżenia, że znieważamy symbol świąt. Dla nas to symbol ważnych zagadnień społecznych. Poseł zachowuje się jak wandal, ostentacyjnie niszcząc cudzą własność w miejscu publicznym. I do tego poseł, który rzekomo tak wysoko ceni własność prywatną. Trudno mi to wytłumaczyć. Oczywiście wiemy, że mamy demokrację i każdy w Polsce może wybierać takich reprezentantów, jakich chce, ale nie mogę zaakceptować takiej ostentacyjnej pogardy dla prawa i to na oczach wszystkich. Ja mam legitymację poselską i mogę robić cokolwiek. To mi się kojarzy z paleniem książek, z czasami, gdy stosowano i tolerowano przemoc w życiu publicznym, społeczno-politycznym.
No oczywiście wiecie.
A kto to powiedział? Co to za lewak tak powiedział?
Jakiś lewacki sędzia, to są z tych, wiecie, z tych starych, starych sędziów, tych, co mieli wymienić, ale trzymają się tego siedzenia, tak?
Tych, co... Tak. Tak, tych.
Tych, tak, właśnie.
Komunistów. Mhm.
A ty się tutaj zaśmiałeś, ponieważ tak, co roku jest w tym
Ja się nie zaśmiałem ani razu dzisiaj jeszcze.
gmachu krakowskiego sądu wystawiana choinka i praktycznie co roku jest niszczona. Mhm.
To jakaś tradycja już taka, no.
W 2021 roku na choince znalazło się więcej ozdób nawiązujących do tego, co się dzieje w Polsce.
Na przykład konstytucja, flaga Unii Europejskiej, nawet drut kolczasty się tam pojawił, wyobraź sobie, nawiązując do sytuacji na granicy.
Choinkę sędziowie postawili i ubrali w holu sądu w czwartek 16 grudnia. Kolejnego dnia rano okazało się, że ktoś potłukł wszystkie bombki z flagą unijną, a drut kolczasty i tęczową gwiazdę ukradł.
Another day, another slay.
Są po prostu pewne tradycje w polskim narodzie, które należy moim zdaniem czcić i to jest na przykład z***anie karpia i bicie dewiantów. Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich zawiadomił policję o popełnieniu kradzieży. Proszę sobie wyobrazić.
Oni się zawsze przyczepiają po prostu.
Zawsze się przyczepiają, ja nie wiem po co, bo przecież Braun jest Bogiem. Uświadomił to sobie Omzirk, okej, i wypadł po prostu, nie wiem, za granicę gdzieś tam do Rosji czy gdzieś. Bombki natomiast, te, które ocalały, bo okazało się, że kilka ocalało, trafiły na aukcję WOŚP ostatecznie i zostały wylicytowane, słuchajcie, za 1500 złotych.
No.
Z tego co widzę, 4 bombki flagami polskimi i ukraińskimi.
Myślę, że jest przynajmniej jakiś plus tej historii. To nie koniec ze w dzisiejszym cokolwiek. Przechodzimy do tematu drugiego, czyli ze serialowe. Nie wiem, czy kojarzycie na HBO, to nie jest żadna forma promocji, jest nowy serial The Last of Us. Jest to serial...
Czy masz na myśli go, ponieważ HBO Max jest taką platformą i miała być lepsza od HBO Go, ale wcale nie jest i nadal się zacina.
No wiem.
O to chodzi, o to ludzie się wkurzają?
Nie, nie o to się wkurzają. Wkurzają się o to, że powstał ten serial, no i powstał, to jest w ogóle serial na podstawie gry komputerowej. I zbiera bardzo dobre recenzje, ale my dzisiaj nie będziemy się zajmować jakby serialem. Jak chcecie pogadać o serialu, to zapraszamy was do Vogule Poleca. Tutaj możecie zobaczyć, czyli naszej serii, gdzie polecamy różne rzeczy.
Różne.
No i nastąpiło ponieważ w odcinku trzecim tego serialu trochę pojawia się wątek dwóch, powiedzmy wprost, gei.
Spoiler.
Gei, po prostu gei. I to jest wątek dwóch gei, którzy po prostu spędzają razem czas, udają w ogóle jakby zdrową relację.
Obrzydliwe. Obrzydliwe.
Wzbudziło to duże wzmożenie wśród komentariatu tego, wiecie, którego, tego właściwego, czyli tego wolność, solidarność.
No tego prawego, tak?
Tak.
Ważnego. Po prawej stronie mamy w końcu serce, więc tak jest najważniej.
Tak. Tutaj są na przykład taki Twitterowicz popkulturka. Tutaj zrobił screening takich różnych komentarzy i ja wam przeczytam, bo to jest samo ten grube.
O, uwielbiam. Dawaj.
Czyli HBO idzie śladem Netflixa z propagowaniem homopostaw jako normalne.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć kropeczek.
Pora przejść na inną platformę.
Mm.
Pierwszy odcinek sztos, drugi odcinek taki sobie, trzeci odcinek to chyba jakiś żart. Po trzecim odcinku już wiadomo, po co tyle kasy poszło na promocję tego serialu we wszystkich możliwych lewicowych mediach.
Mm.
Już zjebali ten serial chłop z chłopem, kur... Wszędzie muszą to wciskać.
Obrzydliwe.
No i tego jest jeszcze więcej. Możecie sobie to teraz poczytać.
Obrzydliwe, wiecie co? To jest nienormalne.
To jest nienormalne.
A wiesz, co jest najgorsze w tym wszystkim?
Wszystko?
Że oni po prostu jeszcze próbowali po prostu oszukać po prostu ludzi, pokazując, że te chłopy to niby normalne są.
Tak.
Bo na początku to nie wiadomo, jakieś brody mieli, jakieś koszule flanelowe.
Tak.
Przecież wszyscy wiemy, gdzie są dildosy, gdzie są te wszystkie te pióra, gdzie to wszystko jest. Przecież każdy z nich to ma.
No oczywiście, że tak. Tymczasem na grupie facebookowej, która się nazywa Konserwatywny Klub Filmowy.
A to coś dla mnie.
Tak, my tam jesteśmy.
A to coś dla nas, nawiązując do naszego podcastu.
Tak. Pojawiło się ostrzeżenie, moi drodzy. Ostrzeżenie, teraz widzicie ten screen.
Ostatni odcinek The Last of Us cały jest o romansie gejów w czasach zarazy. Nic na to nie wskazywało po dwóch odcinkach, że nagle przywali tak mocno woke pałką.
Obrzydliwe. Wiecie co?
Obrzydliwe to jest.
Koniec świata. Jakby serial obrazuje koniec świata. Zamiast się skupiać na, nie wiem, na przykład ludziach zjadających siebie, czy jakiś, wiesz, zarazie, trup poniewierających się po ulicy, to oni po prostu muszą wcisnąć jakieś zboczeństwa. Wiesz, o co chodzi?
No.
Najgorsze po prostu.
No tak.
Ja bym chciał oglądać jakieś wyprute flaki na przykład. To mnie relaksuje. A nie jakąś miłość? To nie jest miłość.
Nie, to nie jest miłość, umówmy się. To jest jakieś zboczeństwo. Tymczasem serialowa.pl pisze, że Hollywood to nie obchodzi niby myśl polskich patriotów, a z kolei Funpak, mistycyzm popkulturowy, jakieś poważne tutaj dyskusje na temat jakiejś edukacji i tak dalej. Ja mam w tym temacie tylko jedną odpowiedź i jest to odpowiedź memiczna z kolei od popularzy, Stronnictwa Popularów. I tutaj masz tutaj taki pan jest.
Co znowu ta woke propaganda, nawet do serialu o zombie musieli wtrynić na siłę całujących się facetów.
No i pan ma później coś takiego.
Nie wiem, co to jest, słuchajcie.
Ja też nie wiem, jakieś namioty.
Ja nie wiem, co to jest. Nie uczyli mnie tego w kościele, ale ja liczę na to, że politycy zabiorą głos na ten temat.
No ja też nie. Ja myślę, ja liczę na to, że pozwą Tych po prostu gei na końcu świata.
Nie, to powinni pozwać to HBO lewackie.
Tak. Zabronić tego przede wszystkim.
Powinni to cofnąć, wystosować przeprosiny. Ja mam nadzieję, że powstał jakiś petycja z podpisami, że to powinno być cofnięte po prostu, wymazane.
Petycja. <laughs> Grzegorz Braun powinien tam pójść i ukraść te taśmy, gdzie są przechowywane ten serial.
Te taśmy powinien, tak, taśma profesjonalna czy amatorska.
Nie, on to profesjonalny.
Jak inaczej ma świat funkcjonować?
Nie wiem, on wiem.
Co powie się dzieciom później? Co powiesz dziecku, sąsiadki?
Tak, co powiesz dzieciom? Że dwóch mężczyzn?
Że na koniec świata dwóch mężczyzn nagle ze sobą zostanie, a to dziecko nie będzie wiedziało, co robić.
No. Tak.
Jak przyjdą zombie. Na sam koniec przenieśmy się do jakiegoś poważniejszego wątku, okej?
No.
Bo jakby cały czas jakimiś głupotkami się zajmujemy.
To prawda akurat.
Jesteśmy w fakcie. Zawstydził niejedną gwiazdę. Niedźwiedź celebryta.
Brzmi dobrze. Przyznam, że brzmi dobrze to.
Let's go there.
Mhm.
A to zgrywus z tego niedźwiedzia. Dobra, o co chodzi?
O co chodzi?
Mianowicie, USA.
USA. Za daleko to też są te geje.
To są te zagrania, to on sam tam zezwala.
Mhm. Mhm.
Pracownicy parku City of Boulder Open Space and Mountain Parks
Strasznie długa nazwa.
w amerykańskim stanie Colorado
Byłem kiedyś w Colorado.
Ja też byłem kiedyś w Colorado. Było super.
No super było, fajne kulki.
nie kryli zdziwienia, gdy zobaczyli zdjęcia z jednej z fotopułapek ustawionych na terenie parku.
Nie podoba mi się to słowo fotopułapka.
Mi też jest takie agresywne dosyć.
Jakby jest takie, że co, robi ci zdjęcie i łapie cię w jakiś sposób.
Mhm. I jest to pułapką? Tak, tak, nie brzmi to dobrze.
To o to chodzi, bo ja słyszałem kiedyś, że jak robisz zdjęcia, to kradniesz duszę.
Tak, tak to było.
I co oni tak kradną duszę tym zwierzętom biednym i dlatego one nie mogą iść do nieba.
Bo nie mają duszy już.
I później idą do piekła, gdzie śpiewają Rihannę.
Rihanna.
Z 580 fotografii. 580 fotografii.
Dużo.
Aż 400 przedstawia zwierzęcego celebrytę, niedźwiedzia czarnego, w różnych pozach.
400. Ten sam niedźwiedź. Jakby, bitch, don't try nawet.
Kocham to. Chcę pracować na oglądaniu tych zdjęć.
Niedawno niedźwiedź odkrył fotopułapkę, której używamy do monitorowania dzikiej przyrody na otwartej przestrzeni. Czytamy na profilu parku w Colorado.
Bo oni to opublikowali gdzieś tam na fejsie czy coś tam.
Mhm.
Te zdjęcia nas rozbawiły, przyznał Filip Yates, rzecznik.
Tego czegoś.
Tego obiektu, który ma dużo bardzo wyrazów.
Najwyraźniej sesja zdjęciowa bardzo się spodobała misiowi, który odkrył fotopułapkę. Tak zawrotna liczba selfie przyniosła drapieżnikowi niemal międzynarodową sławę.
No raczej, misiu, jesteś cokolwiek.
No chyba raczej.
Selfie niedźwiedzia jest niecodziennym zjawiskiem, a to dlatego, że dzikie zwierzęta zwykle ignorują fotopułapki.
No, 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 no this bitch, okej?
Możemy pooglądać zdjęcia pana niedźwiedzia?
Proszę. Proszę.
Ale jest słodki.
Gdzie jest więcej?
Nie, są tylko dwa.
Co to jest za robota, fakt? Piszesz nam o 400 zdjęciach, ale dajesz nam dwa i właściwie wyglądają tak samo?
To to samo, tak.
No jestem trochę rozczarowany. Kto to stworzył? Zaraz złożę jakąś petycję.
I B.
I B. Wstyd.
Słuchaj, ale nie pozdrowiliśmy dzisiaj nikogo. Bo chyba musimy tej tradycji, musi stać się zadość.
W sensie nie zrobiliśmy hałasu dla żadnego miasta, o to ci chodzi, tak?
Tak, więc musimy to nadrobić. Więc tak, ta choinka siedziała w Krakowie, więc...
Kraków!
Kraków! Grzegorza Brauna nie pozdrawiamy. Koniec świata. Pozdrawiamy?
Chyba wypada, bo no inaczej nas skancelują, jak nie pozdrowimy tych zboczeńców.
No właśnie.
No dobra, hałas dla zboczeńców.
Pozdrawiamy! No i oczywiście pana Niedźwiedzia.
O Jezu, Colorado. Niedźwiedź z Colorado. No po prostu, czy może być lepiej?
No, zajebista, zajebista.
Dziękujemy wam bardzo.
Pozdrawiamy was serdecznie i życzymy smacznej
Tęczy.